Dzisiaj wieczorem złapano Krzysztofa K. pseudonim Korkociąg, który z piątku na sobotę zamordował z zimną krwią 14 osób korkociągiem. To byli grzeczni chłopcy, przychodzili tu co piątek i nie było z nimi problemów. Bawili się, pili piwo, ale to normalne, bo przecież to pub, od tego jest on, od tego on jest, od tego jest. Nie wiem, jak mogło to się stać, wypowiada się właściciel miejscowego baru, w którym doszło do tragedii. Udało nam się również dotrzeć do właścicielki sklepiku osiedlowego, do którego często zaglądał podejrzany Krzysztof K. Właścicielka sklepiku nie zgodziła się na pokazanie twarzy, ale sram na to. Hej, Wiesia jestem. Tak znałam tego bandytę, złodzieja. To było diabelskie nasienie. Ja nie wiem, że to dopiero teraz go złapali. A jeszcze przy okazji chciałam pozdrowić swojego ptysia. Buziaczki dla ciebie. A tego bandytę to w pizdu zamknąć. Wypowiadał się również dla nas komisarz Rex. Ta akcja była naprawdę trudna. Ciężko było złapać tak rozjebanego koksa, ale dzięki pomocy kolegów daliśmy radę temu bydlakowi, tym bardziej, że motywowało mnie to, że zamordował bydlak mojego chłopaka, z którym byłem od dawien, przecinek kochanie, nigdy o tobie nie zapomnę. Mamy dla państwa również materiały z akcji ujęcia bandyty Krzysztofa K. pseudonim Korkociąg, ale proszę o odejście od telewizora osób o słabym sercu, bo może pierdolnąć po obejrzeniu tego materiału. Ja sama nie będę oglądać, bo ostatnio bym prawie wyciągnęła kopyta. Tadek, uważaj, kurwa, o shit, leży, z łokcia go, pa jaki zajebisty zegarek, bierę go. Mieliśmy duże szczęście, że korkociąg był pod wpływem, bo by nas rozjebał w pizdu. No panie, żebyś widział jego triceps, to byś pan padł jak kawka i nie wstał w chuj czasu. Po tej akcji w grupie antyterrorystycznej zostało 5 osób, a w tyle to nawet bluf w staroźrebach nie da rady obstawić, ale Rolex jest. To by było na tyle dzisiaj, bo już mnie wkurwiać zaczęła ta sprawa z tym korkociągiem. Nie chce mi się o tym już gadać, w ogóle to idę się uczyć, bo opierdolić czwarty rok z rzędu maturę to już trochę wstyd, a więc idę. Wróć, zapomniałam jeszcze pokazać fotę podejrzanego, hehehe, oto ona. Pije tu również ze swoim wspólnikiem tej masakry w barze, ale jego twarzy nie pokażemy z tego względu, że jest to syn naczelnego telewizji polskiej i moglibyśmy wszyscy być zwolnieni i chuj z planami na przyszłość, a kto inny mnie przyjmie bez matury. Idę, dobranoc.